Bardzo dziękuję. Teraz będzie mily i bardzo kompetentny Andrzej Stankiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Przegląd prasy dzisiaj w wykonaniu Andrzeja.
Wyjątkowy moment, szanowni państwo. Komitet Obrony Robotników powstał trzydzieści lat temu.
czterdzieści lat.
Widzą państwo to zdjęcie. Antoni Macierewicz i Jacek Kuroń zgodnie.
Andrzejku, musisz wziąć, bo mikrofon odmówił posłuszeństwa.
Ależ oczywiście, że tak. Będę działał multimedialnie.
Teraz będziesz miał Sopot.
Będę działał multimedialnie. Tutaj zgodnie palą papierosy.
A teraz o jednej z najpilniej strzeżonych tajemnic Ameryki. Krążą o niej legendy i miliony plotek. Fryzura republikańskiego kandydata na prezydenta Donalda Trumpa. Wiele osób twierdziło, że charakterystyczna grzywka i bujna czupryna są sztuczne. Donald Trump uciął jednak wszelkie spekulacje w jednym z popularnych programów w amerykańskiej telewizji.
Ciasny tunel i hardy kierowca. Z samochodu zatrzymanego w samym środku wąskiego przejazdu urządzi, urządził sobie czytelnię. Zobaczmy.
Tak, ja jechałem z dołu i tutaj jest, jak pokazane jest na znaku zwężenie jezdni, które pokazuje, że jest, ja mam pierwszeństwo, tak? Tutaj powyżej jest znak stopu. W środku się z nim spotkaliśmy. Następnie pokazałem panu rękoma, że, żeby pan wycofał i przepuścił mnie. No i w tym momencie pan wyłączył samochód, zaciągnął hamulec ręczny, światełka wyłączył, no i zaczął czytać prasę. Poprosiłem kierowców z tyłu, żeby jednak myśmy wycofali, no żeby po prostu to rozładować, bo nie chciałem, żeby tu do jakiegoś samosądu doszło.
Opiekuje się plażami tutaj w Warszawie nad Wisłą. Właśnie tę plażę planuje zmodernizować bardziej. No przede wszystkim po to, żeby poprawić jej wygląd, bo zbyt urokliwa to ona nie jest.
Nie będę mówił o tym publicznie. Rozmowy odbędą się w zamkniętym gronie.
We're gonna talk inside. I'm not gonna talk it here. Anyway, anyway, not with you.
No, dni prezesa policzone. Może najpierw prezesi Legii powiedzieli społeczeństwu.
Powiedziałaś dni, powiedziałaś dni prezesa policzone. Miałaś na myśli dni trenera.
Dni trenera, tak.
Różnica jest duża.
E, tak.
Okej.
<laughs> Dziękuję za doprecyzowanie.
Okay.
Które się kręci wokół przedziwnej śmierci niemieckiej bohater- obywatelki. Ale te sprawy się, jak to w dobrym kryminale, komplikują.
Ale nic się nie stało na szczęście. Widzimy, że wsiadają kolarze na rowery. Nie ma żadnego problemu. Jest tutaj też z Lampre, to jest Davide Cimolai. A, i jeszcze któryś z kolarzy Team Sky.
Chyba Geraint Thomas tak mi mignął.
Chyba tak.
Jest i również Giacomo Nizzolo. Ale on za potrzebą chyba stanął akurat.
Chyba tak. No i mógłby realizator...
No jakoś realizator chyba się nie zorientował.
<laughs> Tak, tak, chyba tak. Chyba myślał, że on po kraksie tam został. <laughs> No zdarza się, zdarza się i realizatorom.
Ale niezbyt takie miejsce.
A przy okazji kibice często pytają, jak to się załatwia w czasie wyścigu. No można i tak.
A teraz historia o tym, jak to prawdziwa przyjaźń potrafi pokonać każdą przeszkodę. Historia trzylatków, dziewczynki i chłopca, którzy mieszkali w sierocińcu w Chinach. Ona została adoptowana i trafiła do Stanów Zjednoczonych. Chłopiec został w sierocińcu. Nie widzieli przez, się przez prawie rok, ale dzięki determinacji dorosłych dzieci znów są blisko siebie.
My często z Marcinem odwiedzamy, odwiedzamy Centrum Zdrowia Dziecka, widzimy tam dzieci w różnych stadie, stadach choroby.
W stadiach bardziej niż w stadach, bo jak już stadami te choroby napadają, to już beznadzieja.
Naprawdę w stadiach, tak jest, w stadach, to nie daj Boże, w stadiach choroby.